Cześć, chciałbym Wam pokazać dzisiaj, jak buduję na żywo system, który pomaga w pozyskiwaniu większej ilości pozytywnych opinii na Google i w tym celu zrobię taką małą mapkę myśli i oczywiście wykorzystamy do tego program N eight N oraz C R M będzie w Google Sheetsach i sam system będzie polegał na tym, że z tego C R M-u będzie taki checkbox, który będzie wywoływał webhook w N eight N. Oczywiście wszystko to pokażę. I po zaznaczeniu tego webhooka da nam informację, raczej prześlę do klienta informację na jego tam skrzynkę pocztową, żeby sobie tam zaznaczył, czy mu się podobała ta usługa, czy może nie, tam w skali od jeden do pięciu. Jeśli będzie cztery gwiazdki lub więcej, to przekieruję go automatycznie na stronę biznesu, gdzie będzie mógł tam wystawić opinię. A jak będzie poniżej czterech gwiazdek, to przekierowuję go do formularza, gdzie możemy pozyskać jakiś tam dodatkowy feedback w celu tam poprawienia naszych usług. Więc ok, możemy przejść tutaj do naszego programu i oczywiście zacząć od naszego webhooka. Do tego będzie nam też potrzebny arkusz, który nam się właśnie zepsuł. Ok, działa. Arkusz z C R M-em, gdzie po prostu zbierzemy tam jakieś przykładowe informacje. I to, co nas najbardziej interesuje, jest ostatnia kolumna, czyli wizyta ukończona, gdzie technik po ukończonej wizycie u klienta może zaznaczyć tutaj tego checkboxa i dzięki temu, że właśnie zaznaczy to, to tak jak wcześniej wspominałem, prześlę informację do klienta. Ale tak, żeby to się stało, żeby przesłać tą informację, trzeba wejść w rozszerzenia i w AppScript. Trzeba tak niestety naokoło to zrobić. I tutaj już przygotowałem kod, z którym się troszeczkę <laughs> wcześniej męczyłem. Oczywiście zostanie tam dołączony, ale jeszcze nie został on przetestowany, tylko tutaj został przyklejony, więc wszystko zrobimy razem. I tak, jak mamy ten kod, trzeba dodać wyzwalacz i tutaj jest przy edycji zapisz. Dzięki temu ten checkbox będzie po prostu działał, trzeba to wykonać i kolejnym krokiem będzie nowe wdrożenie i tutaj będzie wybierz typ po kliknięciu zębatki. To będzie aplikacja internetowa, jeśli dobrze pamiętam. I tutaj będzie każdy. OK, gotowe.
Wdróż ten projekt, testuj wdrożenia. Przetestujmy, czy działa nam ten trigger. Execute workflow. Zaznaczmy checkbox. OK. Trzeba pamiętać, że przy tym kodzie, który mamy, trzeba ustawić webhook na post. I teraz możemy przejść do, do wysyłki maila, ale jeszcze przed tym trzeba wziąć tutaj Google Sheet, get rows i trzeba wziąć nasz arkusz pierwszy i nasze filtrowanie to będzie po imię, nazwisko, żeby uzyskać wszystkie nam potrzebne informacje z arkusza. Oczywiście można przesłać od razu automatycznie przez webhooka, ale no tak to jest mniej zmiennych. Możemy zaznaczyć, zapisać. Teraz jak mamy wszystkie informacje, ja lubię sobie dodać edit fields, żeby sobie wyodrębnić moje najważniejsze rzeczy, czyli tutaj w tym przypadku będzie e-mail, imię, nazwisko. OK. Możemy sobie od razu zmienić nazwę. Tutaj jedna ta. I możemy przesłać maila. OK. I tak, wysyłamy do tutaj klienta. Możemy napisać, jak podobała, albo nie, cześć. I tutaj troszeczkę będzie chyba kodowania. Będzie split, ponieważ chcemy wziąć tylko imię w tym przypadku. To i zamienimy na, czyli będzie spacja, split first. O! Tutaj się stało tak, że w funkcji split oddzielamy tą, jakby podziałem jest tutaj spacja i bierzemy, i to dzieli nam na dwie części, czyli na imię i nazwisko, i wyciągamy tylko imię, czyli bierzemy tą taką funkcję first, czyli tam pierwszy.
Gdzie temat i teraz będziemy chcieli uzyskać taki właśnie ładny e-mail sformatowany i oczywiście też znowu się zapytamy o to czata G P T. Proszę, stwórz e-mail. Ok, może stworzymy przy okazji formularz. Niech będzie tutaj na szybko Generate Form. Oczywiście można zamienić na jakikolwiek inny. Weźmiemy tutaj do celów testowych formularz to Google Review. Żeby uzyskać taki Google Review, to trzeba wejść do Google Mapy i w Place I D Finder. To nam będzie potrzebne, ponieważ potrzebujemy I D naszego tego biznesu. Biznes z klimatyzacjami. Mamy i nam potrzebny jest ten link Place I D. I dzięki temu, że mamy ten Place I D, teraz możemy wpisać o takie query, czyli zawsze zaczynamy o tutaj tym linkiem, oczywiście też tam będzie w opisie. I tutaj właśnie to Place I D tego biznesu naszego. Może spróbujemy jednocześnie. Może szybciej na Google Gemini da, bo coś czat za dużo myśli. Ok, spróbujemy. Tu. Ok. Expression. Tak, H T M L. Ok. Coś się wysłało. Zobaczmy, jak to wygląda. O! Jest. Dziękujemy za wybranie firmy X Y Z. Mamy nadzieję, że Państwo w pełni zadowoleni z naszej usługi. I zobaczmy, czy to działa. Czy jak klikniemy trójkę, no tutaj teraz ten formularz nie jest uruchomiony, więc, ale działa. A jak klikniemy cztery, działa, czyli mamy tutaj te, te, tego boksa, tutaj z wybraną firmą i żeby wystawić jego opinię.
Ok, więc jeszcze dokończymy nasz feedback poinstalacyjny. Proszę. O, form response. Ok, usuniemy. Dobrze. To mamy nasz formularz z pytaniem o szybki feedback. Możemy go uruchomić. Jak widać, działa. Jeszcze spróbujemy zobaczyć, czy działa z e-maila. Weźmy go uruchommy. Przejdźmy do e-maila, kliknijmy jedynkę. OK. OK, żeby to działało, trzeba wziąć tego produkcyjnego U R L-a i powstawiać tutaj w te pola, gdzie no, automatycznie G P T nam wypełnił, żeby nas przekierowało po kliknięciu przycisku. No i o, trzeba ustawić koniecznie na aktywny i dzięki temu, jak jest to aktywne, można kliknąć to, pojawia się formularz, co się podobało wszystko, co można poprawić nic, submit i wyświetla się kod rabatowy. Ok, dodatkowo jeszcze stworzymy oddzielny arkusz dla wypełnionego formularza. Tutaj mamy właśnie, już stworzyłem troszeczkę wcześniej, no, dodałem po prostu arkusz, dodałem te nagłówki, które są w formularzu, czyli co się spodobało, co można poprawić oraz czas. Wewnątrz N osiem N wygląda to tak, że trzeba dodać Google Sheets, append, to będzie o to i to, co chcemy zmapować, to weźmiemy sobie z poprzedniego runa, copy to editor, pojawiło się, jeszcze raz, Ok, jest. E, czyli mamy to, mamy jeden item i tak, czyli co się spodobało, czyli odpowiedź to, co można poprawić, czyli to i czas, poszło lekkie formatowanie, to date time i format, można uruchomić, OK, jest. I może jeszcze spróbujemy wystylizować nasz formularz, o ile się da. Tu widziałem, że jest taka opcja. O, tutaj trzeba dać dodaj opcję. O, dodaj opcję, custom styling. I tutaj e, przesłałem prompt do czata G P T, po prostu wkleiłem mu to wszystko, co było tam i powiedziałem, żeby stworzył jakiś bardziej elegancki formularz i zobaczymy, czy to działa. Działa. Co się spodobało. Nie wiem, szybkość usługi, co można poprawić, nie wiem, czas, <laughs> nie wiem, bez sensu, ale niech tam będzie, wyślij, form submitted, kod rabatowy na kolejną usługę. No, przynajmniej lepiej to wygląda niż wcześniej. I jeszcze zobaczymy, czy po kliknięciu w maila to zadziała. Zobaczmy mail. Poprzedni działa. Ok, więc myślę, że to chyba na tyle. To ja na razie dziękuję. A, i oczywiście wszystkie linki, prompty i tak dalej będą zamieszczone w moim Skool Community, który tworzę, żeby było wszystko ładnie tam poukładane i żeby był do tego, do wszystkiego dostęp. Oczywiście będzie to za darmo. Zostawcie jakiś tam komentarz, jeśli macie do mnie jakieś pytania, czy tam na, na e-maila, który załączę, i do zobaczenia później.